Na rajdowe emocje zaprasza Orlen, sponsor programu.
W tym miejscu, w parku maszyn, mechanicy sprawdzają każdą najmniejszą śrubkę i uszczelkę w autach zawodników Orlen Teamu przed drugą częścią rajdu. Zanim jednak ona nastąpi, czas podsumować pierwszą. A ta była wyjątkowo ciekawa. W ciągu pierwszych 6 etapów ORLEN Team urósł do miana jednej z najsilniejszych ekip rajdu Dakar. Zarówno dwa auta, jak i motocykl jadą w pierwszej dziesiątce, choć początki nie były łatwe.
Drugi dzień mieliśmy dachowanie i też było już dużo nie brakowało, a prawdopodobnie nie jechalibyśmy dalej. Na szczęście, no jakby nie było, Toyota jest bardzo wytrzymałym autem i po podniesieniu ją na koła z powrotem odpaliła i pojechaliśmy.
Tegoroczny rajd uchodzi za wyjątkowo trudny. Do jego półmetka nie dojechała ponad połowa maszyn, lecz dla niektórych czym trudniej, tym lepiej.
Z dnia na dzień przez te 6 dni robiło się coraz ciężej. Też mi przez to się coraz lepiej jechało, bo była trudna nawigacja, trudny teren, więc trzeba było to wszystko połączyć i zmęczenie, i taki czysty umysł, żeby dobrze nawigować.
Jak twierdzą zawodnicy, tajemnicą sukcesu jest odnalezienie tak zwanego dakarowego tempa.
To jest chyba najtrudniejsza rzecz w całych tych zawodach. Jechać na tyle szybko, żeby nie spadać w tej klasyfikacji, utrzymywać się w tej szybkiej grupie, jednocześnie nie przekraczać tej niewidocznej granicy ryzyka.
Na razie tempo jest dobre, jednak podczas dnia przerwy w rajdzie w mieście Salta zawodnicy zamiast zwiedzać tę urokliwą miejscowość z pomnikiem polskiego papieża na rynku poświęcają czas na regenerację i pracę.
Pospaliśmy troszeczkę dłużej. Ja w tej chwili przygotowuję roadbook na dzień jutrzejszy. Jest wyjątkowo dużo korekt. Myślę, że do wieczora spokojnie będę sobie spędzał czas nad roadbookiem.
Do zakończenia rajdu zostało 7 etapów, lecz kierowcy myślą tylko o najbliższych celach.
Na razie to jeszcze nas czeka odcinek w Argentynie, który był w zeszłym roku odwołany, bo auta wpadały do rzeki, dlatego że woda szła z gór, a pada dzisiaj deszcz.
Na deszczowy etap ostrzy sobie zęby także motocyklista.
Jedziemy do Boliwii, tylko motocykliści, więc zakładam, że będzie na pewno ciężko. W Boliwii nikt się nigdy nie ścigał. Jeżeli jeszcze dojdzie do tego deszcz i wysokie góry, no to na pewno będzie bardzo ciężki odcinek.
Czyli dobrze.
Czyli dobrze.
Strategia na drugą połowę rajdu?
Jeszcze przez ileś tam dni będziemy jechać normalnie, czyli będziemy się starać jechać szybkim tempem, nadganiać, ale z głową, a dopiero na dwa ostatnie dni oszczędza się już tak bardzo, żeby dojechać do mety, a do mety to jeszcze mamy bardzo daleko.
Na rajdowe emocje zaprosił Orlen, sponsor programu.